Cześć, witam Was serdecznie. Ja oczywiście nazywam się Damian Maciuszek, aktualnie jestem w Tunezji i opowiem Wam troszkę więcej o nowym projekcie. Nowy projekt Akademia Hustlera, czyli kanał na YouTubie, który nie będę prowadził sam, ale z dwójką moich współpracowników. Mateusz Pabich, Marysia Lawrenc. Na czym będzie polegała Akademia Hustlera? Przede wszystkim na tym, żeby zainspirować Was do zarabiania dzięki potędze internetu, ale przede wszystkim, żeby dać Wam konkretne tipy, sposoby. Będzie sporo poradników, sporo wskazówek oraz sporo konkretów. Co zrobić, żeby zarobić. A w tych czasach naprawdę ciężko nie zarabiać, <laughs> jeśli ktoś po prostu działa. Więc podzieliliśmy się na trzy obszary. Mateusz we wtorki o godzinie 10 będzie publikował rzeczy związane z Instagramem. Tak naprawdę do dzisiaj z najpotężniejszą platformą społecznościową do zarabiania pieniędzy. Będzie mówił, jak zacząć, jak zbudować brand, jak sprzedawać na Instagramie. Naprawdę masa merytorycznej wiedzy. W czwartki Marysia z Wami będzie się widziała o godzinie 20. Będzie bardzo dużo rzeczy technicznych, czyli jak tworzyć filmiki, jak je montować, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję. Ło, ale zawiało! Jak wykorzystywać sztuczną inteligencję właśnie do zarabiania pieniędzy w internecie, do zarabiania pieniędzy dzięki potędze internetu. I moi drodzy, widzicie, że ja nie używam teraz sztucznej inteligencji, tylko mam prawdziwy wiatr. Gdyby pewnie bym był wygenerowany przez AI, no to możliwe, że ten wiatr by aż tak nie zawiał, więc cieszę się, że w niedzielę o godzinie 14 do obiadu niedzielnego będziecie mogli mnie posłuchać z warunków takie, jakie będę miał. Dużo podróżuję po świecie, nie wiem skąd będę nadawał, ale będę Wam mówił o wielu rzeczach hustlerskich, czyli o tym, jakie warto mieć pracę, co warto robić w internecie, no i oczywiście konkretna i merytoryczna wiedza ode mnie, więc zaczynamy, zobaczymy, z czym to pójdzie, z czym to się będzie jadło. Na pewno będziemy sporo testować, ale przede wszystkim jesteśmy tu dla Was, więc dzięki bardzo za obejrzenie. Mnie już razi słońce, więc nie wiem, czy tutaj w ogóle moje oczy będzie widać, ale będziemy przede wszystkim wyciągać wnioski i sporo Wam dokumentować. Dlaczego Akademia Hustlera? Dlatego, że w czerwcu będzie mocny hustling. Skąd? Zobaczycie. Ale do czerwca chcemy zbudować historię na tym kanale, także możecie zasubskrybować oraz przede wszystkim oglądać dalej nasze filmiki. Zaczynamy, to był pierwszy filmik. Damian Maciuszek, Tunezja. Trzymajcie się, cześć!